Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj film trochę w stylu bardziej detektywistyczno-przyrodniczym, jakkolwiek to nazywać. No słuchajcie, nie wiem, czy udało Wam się kiedyś na to zwrócić uwagę, ale słuchajcie, no jeżeli kupujecie Samsunga, mamy na przykład pudełko, opakowanie S siedem, od S osiem, gdy je otwieramy, mamy taką oto wypraskę zawsze. Co w tej wyprasce jest? Jak ona jest dopasowana? Jeżeli wkładamy sobie telefon, no to zawsze jest fajnie dopasowana, wystaje nam aparat. Ale słuchajcie, tak zawsze było w każdej jednej serii, w każdym jednym modelu Samsunga, który do tej pory miałem, ale co zobaczycie w pudełku od S osiem, na przykład plus w moim przypadku. Otwieramy go, dostajemy wypraskę, możemy sobie ją wyjąć. A tu jeszcze mam jakąś folię. Może ją teraz na szybko odczepię. To, co zabezpieczało ekran, nie będzie nam teraz potrzebne. No słuchajcie, bierzemy, wiadomo, wypraska jest zawsze dopasowana do, do aparatu, który ma być, ale słuchajcie, co się dzieje, jak przełożymy ją na drugą stronę. Hmm. Patrzcie, w tym przypadku wypraska jest większa niż dziurka na aparat. Co w związku z tym możemy zwnioskować? Nie wiem, czy pamiętacie pierwsze rendery S osiem, jak miała wyglądać. Telefon miał mieć czytnik, e, linii papilarnych w ekranie oraz podwójny aparat. A więc słuchajcie, jak doskonale widać, Samsung się nie wyrobił. Były plany, żeby był podwójny aparat. Wtedy wypraski by idealnie pasowały. Były plany, żeby czujnik był, linii papilarnych był w ekranie. Z Symantekiem współpracowali, no ale niestety nie udało im się tego zrobić. Więc no ciekawostka, kupując S osiem, pudełko macie już przystosowane do wersji, która miałaby posiadać dwa aparaty, czytnik linii papilarnych na ekranie, a tutaj no po prostu dwa, a jest jeden. No cóż, ciekawostka. Nie wiem, czy ktoś z Was zwrócił na to uwagę, ale akurat mi się udało to, to zobaczyć. Też w pewnym stopniu pracownicy z Brandstorów też potwierdzają tą kwestię, że no Samsung przewidział dwa aparaty w swoim nowym dziele. Czytnik linii papilarnych z przodu, no ale niestety produkcyjnie nie udało mi się tego do końca zrobić. Co w związku z tym, jak widzicie, najpierw chyba wyprodukowali dużą serię opakowań, a dopiero telefonów. Więc tak, taki, taki ciekawy, bardziej teoria spiskowa news z mojej strony. Jestem ciekaw, czy zwróciliście na to uwagę, czy po prostu jak każdy po prostu wyjęliście telefon i tyle. Jak widzicie, w S siedem w opakowaniu idealne dopasowanie do aparatu, S osiem plus plusem. No widać, że coś tu miało być inaczej. Ale nie wyszło, zostało zmienione. No więc na dzisiaj tyle z takim moim historyczno-przyrodniczym newsem. Trzymajcie się, hej!